Witajcie, chwała Bogu. Na wstępie chcę was pobłogosławić w imieniu Pana naszego Boga Jezusa Chrystusa. Ja jeszcze, ja wam powiem, że słuchajcie, jeżeli ktoś mi pisze na Pan, to ja nie uznaję takiej osoby jako mojego brata lub siostry w Chrystusie. Bo bracia i siostry, siostry w Chrystusie, nowonarodzeni, mówią do siebie bracie i siostro, prawda? Tak więc, jeśli ktoś mi twierdzi inaczej albo wysyła mi jakieś diabelskie znaczki, uśmiechy z tego, co widziałem, no to dla mnie to jest ewidentnie, widzę, co taka osoba, co, co taką osobą kieruje, jeszcze pisze mi na Pan i tak robi. Wiecie, ja znam dużo ludzi, którzy nie są w ogóle nowonarodzeni, a znają bardzo doskonale Pismo Święte i też mi wysyłają. I mówili mi kiedyś, nawet sataniści znają Słowo Boże, wiecie o tym? I też potrafią wysyłać. Miałem z kimś takim rozmowę. Sam kiedyś byłem satanistą, opowiadałem o tym, pisa- miałem nawet podpisany cyrograf. Nikt o tym nie wiedział, teraz wiecie o tym wszyscy. I słuchajcie, wy mówicie, że ja żyję pod zakonem, tak? Jakim zakonem? Ja nie żyję pod żadnym prawem zakonu. Wy nie rozróżniacie, ludzie, że Bóg ustanowił przymierze ze swoim ludem. Przymierze. Dziesięć przykazań, prawo dietetyczne, święta swoje ustanowił, prawda? Biblijne. A nie, że wy możecie sobie rób ta co chce ta. A prawo, restrykcje, które później nadał, to jest z księgi prawa. I tego nie ma, i tamto zostało przybite do krzyża. Nikt nie żyje pod zakonem, a kto chce żyć pod zakonem, no to trudno. A nie, że wy mówicie, że nie żyjecie już pod zakonem, ale wypełniacie dziewięć przykazań, dziesiątego nie. A te przykazania dziesięć jest niezmiennych. Ja wam za chwileczkę, wy cały czas się o to kłócicie, nie rozróżniacie prawa przymierza z księgą prawa. Przeczytam wam, y, to będzie, aha, Boże, ja, o, z jaką Biblią ja się obsługuję. Ja się posługuję wieloma przykładami. Dzisiaj przeczytam jeden na przykład z U B G, Uwspółcześniona Biblia Gdańska, a później przeczytam wam werset z Biblii Tysiąclecia, żeby nie było. I będzie się to też tyczyło, a to za chwileczkę. Najpierw przeczytam z U B G, dobrze? Na temat, czym jest przymierze. Bo wy tego naprawdę nie rozumiecie. A czym jest zakon? To jest już w ogóle... Zakon jest później, były dodane te wszystkie restrykcje. I to, to już jest, to się nie liczy. Ale przymierze obowiązuje cały czas. Co wam zaraz też udowodnię, łącznie z tym szabatem. I słuchajcie, ja nikogo nie zmuszam do tego. Nie narzucam nic nikomu. Tylko czytam wam Słowo Boże, jak to powinno być zrozumiane. I jeżeli ktoś uważa, że ma poznanie Słowa Ducha Świętego i jest prowadzony Duchem Świętym, to to zrozumie. A jeśli ktoś nie jest prowadzony Duchem Świętym, no to nie jak możecie i nie rozumieć. Ja nikomu nie mówię. Po prostu, jeżeli ktoś się narodził z wody, to nie od razu otrzymał Ducha Świętego. Słuchajcie, ja kiedyś powiedziałem, byłem satanistą i tak dalej. Kiedyś byłem katolikiem, zanim to się stało. A jeszcze później, jak byłem nowonarodzony, z wody tylko, to miałem nauki protestanckie, że chodzę pod łaską, że mogę robić, co mi się żywnie podoba, łamać przykazania, bo ja mam bilet do nieba, że każdy grzech jest taki sam. I ja to w tak wierzyłem. Tam jakie szabaty, jakie Szabat po pierwsze znaczy odpoczynek. Jaki dzień odpoczynku? Tak to będę mówił, bo tego nie rozumiecie. Po co mi to? Przecież ja mogę robić, co mi się żywnie podoba. I tak żyłem, rozumiecie? I kiedy ja się cały czas myślałem, że już jest wszystko okej, mam bilet do nieba. Później, jak trafiłem na kanał Ewangelizuj Biblijnie, gdzie mnie Bóg posłał, chwała Bogu za to, Bóg mi zaczął otwierać oczy po kolei i zacząłem dokładnie czytać Słowo Boże. Zaczy... Nie wiedziałem, myślałem, że od razu mam Ducha Świętego. Zacząłem się modlić o dar Ducha Świętego. Wiele lat to trwało. cztery pięć lat, zanim ja to otrzymałem. I człowiek się czuje po tym, no ja się... Zupełnie co innego. Wtedy zaszła przemiana mego zatwardziałego serca. Przestałem, odrzucałem to, prosiłem Boga też, żeby rzucić nałogi, żeby mi dopomógł w tym i wszystko mi zabierał po kolei. Wszystko od nałogów, zmian, zmienił moje serce, moją mowę. Wy myślicie, że ja kiedyś bym coś nagrywał? Że ja to robię od siebie? Że ja się wstydziłem nagrywać. W ogóle wstydziłbym się, ja wolałem być biernym słuchaczem i patrzeć. Nigdy w życiu bym czegoś takiego nie robił normalnie przed darem Ducha Świętego. Myślicie, że ja to otwieram swoje usta? Bo mi się tak chce i mi się podoba? Tak więc w każdym bądź razie nie robię też tego, żeby kogoś gorszyć. Bo nie mam w ogóle w tym żadnego celu. Tylko pokazuję wam, jeżeli nie przestrzegacie przykazań Bożych, prawa przymierza, no to czynicie bezprawie. A nie, że wy się... Czemu wy się usprawiedliwiacie tym, że nie musicie tamtego już robić jednego, albo dwóch, czy tam trzech? I że jakieś te... Tego nie trzeba, tego, bo Paweł napisał, że dzień od dnia jest inny. To chodzi o to, że jeden w jeden dzień pości, drugi nie na przykład. Jeden jada coś, drugi nie jada w ten dzień. Albo o pokarmach. Pokarm to pokarm. W Biblii jest napisane, co jest pokarm i co nie jest pokarmem. Więc wy to zrozumcie, to co jest w Biblii napisane na temat pokarmu. Prawda? I zupełnie też nam inne rzeczy również. W każdym bądź razie czytam z U B G, czym jest przymierze. Rozdział trzydziesty czwarty, Księga Wyjścia, werset dwudziesty siódmy. Potem Pan powiedział do Mojżesza: zapisz sobie te słowa, bo według tych słów ustanowiłem przymierze z tobą i Izraelem. I był tam z Panem czterdzieści dni i czterdzieści nocy, nie jadł chleba i nie pił, i nie pił wody. I Pan napisał na tablicach słowa przymierza dziesięć przykazań. To jest przymierze.
Święta Jego, które ustanowił, oraz to, co ma, możemy jeść, a co jest pokarmem, zaznaczył, a co nie jest pokarmem. No ale, a reszta, restrykcje, które tam zostały dodane, no to to już nie jest to. Tak samo jak przyszedł Jezus dopełnić, w interlinii w tłumaczeniu jest dopełnić do prawa przymierza. Czyli jak mówił o cudzołóstwie, powiedział, patrzysz pożądliwie, prawda? To już w sercu swoim popełniłeś cudzołóstwo. Jak w sercu swoim nienawidzisz brata, to jest to morderstwo, dopełnia to, to jest dopełnienie. Jeżeli ty powiedział, co można w szabat, a czego nie można w szabat, prawda? I że jest Panem szabatu, bo jest Bogiem, więc jest Panem szabatu. Więc dopełnił to, powiedział doskonale, co można, a czego nie można. Bo Żydzi to zupełnie inaczej obchodzili. I przeczytam wam teraz z Biblii Tysiąclecia, dla was też katolicy, żeby nie było, że ja się posługuję jakimiś Bibliami, z Hebrajczyków cztery. I tutaj doskonale jest opisane, czy jest szabat, czy nie ma szabatu. I czym jest szabat, bo szabat, jak mówiłem po hebrajsku, znaczy odpoczynek. Tak więc Hebrajczyków cztery przez jeden. Lękajmy się przeto, gdy jeszcze trwa obietnica wejścia do jego odpoczynku, aby ktoś z was nie, aby ktoś z was mniemał, iż jest, iż jest jej pozbawiony. Przepraszam, jeszcze raz od nowa przeczytam. Lękajmy się przeto, gdy jeszcze trwa obietnica wejścia do jego odpoczynku, aby ktoś z was mniemał, iż jest pozbawiony. Albowiem i, i myśmy otrzymali dobrą nowinę, jak i tamci, lecz tamtych słowo usłyszane nie było pomocne, gdyż nie łączyli się przez wiarę z tymi, którzy je usłyszeli. Wchodzimy istotnie do odpoczynku my, którzy uwierzyliśmy, jak to powiedział. Toteż przysiągłem w gniewie moim, nie wejdą do mego odpoczynku, aczkolwiek dzieła były dokonane od stworzenia świata. Powiedział bowiem Bóg na pewnym miejscu o siódmym dniu w ten sposób. I odpoczął Bóg w siódmym dniu po wszystkich dziełach swoich. I znów na tym miejscu nie wejdą do mego odpoczynku. Wynika więc z tego, że wejdą tam niektórzy, gdyż ci, którzy wcześniej otrzymali dobrą nowinę, nie weszli z powodu swego nieposłuszeństwa. Dlatego Bóg na nowo wyznacza pewien dzień dzisiaj, po upływie dłuższego czasu, mówiąc przez Dawida, jak to przedtem zostało powiedziane, dziś, jeśli głos Jego usłyszycie, nie zatwardzajcie waszych serc waszych. Gdyby bowiem Jozue wprowadził ich do odpoczynku, nie, mu, nie mówiłby potem o innym dniu. A zatem pozostaje odpoczynek szabatu dla ludu Bożego. Jest to, to i, no i tu jest, kto bowiem wszedł do jego odpoczynku, odpocznie po swoich czynach, jak Bóg po swoich. Spieszmy się więc wejść do owego odpoczynku, aby nikt nie szedł za tym samym przykładem nieposłuszeństwa. Tak więc jest to nieprawość, łamanie tego. I rozważcie sobie sami w duchu, o czym mówi Bóg, bo wy przyjmujecie jedno, żeby tylko usprawiedliwić, ale nie rozumiecie, że trzeba łączyć kropki, że cała Biblia jest ważna.
Każda księga. Trzeba łączyć kropki, rozróżniać wolę Boga, co jest wolą Boga, co nie jest Jego wolą. Co jest literalnie, co jest metaforą i o co Bogu chodzi. A nie żeby jeden werset, dwa wersety, byle usprawiedliwić, tylko to, żeby tego nie robić. Swój grzech. Usprawiedliwienie grzechu. Jak jest w przypowieściach Salomona, że mądrzy nie są gadatliwi, tylko, przy, tylko wypełniają Boże przykazania. Prawda? Prawda. Jest to przypowieść Salomona dziesięć. Pamiętajcie, tylko Jezus, nikt inny. Z Panem Bogiem.